Tym razem nie udało mi się kupić kolejnego numeru samochodów P R L-u w kiosku, więc aby nie przepłacać, postanowiłem powiększyć żuka, którego posiadam. Tylko muszę trafić. O, udało się. Trafiłem. Jest idealny. Tylko z lusterkami coś się pokręciło. Ale to drobiazg.
Cześć. Żuka rzeczywiście nie udało mi się kupić w kiosku, ale ponieważ tego kapowego, też bardzo fajnego, byłoby mi się szkoda pozbywać, więc nawet jakby się dało go powiększyć, to raczej bym go nie powiększał. No to musiałem oczywiście zapłacić odpowiednią cenę i żuk do mnie trafił. No, kolekcja bez niego byłaby średnio sensowna, więc powiedzmy, że nie miałem wyjścia. A jeśli chodzi o tą scenkę na początku, jeśli ktoś nie wie, do czego nawiązywała, to tam u góry macie linka do takiego yy, serialu w sumie i do ulubionego odcinka mojego. Także tam sobie możecie zobaczyć, o co w ogóle mi chodziło. A jeśli chodzi o samego żuka, to moglibyśmy powiedzieć, że jest idealny i na tym w sumie skończyć recenzję. No ale oczywiście poglądamy go sobie. Co do jego idealności, no to jeśli chodzi o projekt, to tak może znawcy żuka powiedzą więcej, ale ja zastanawiam się nad dwiema rzeczami, czyli nad tym narożnikiem tutaj, czy on nie powinien być, ten dach nie powinien być taki bardziej zagięty i sama długość tego miejsca nie powinna być większa i ewentualnie zagłębienie reflektorów, czy nie powinno być wyraźniejsze. To są takie moje tylko uwagi tak na szybko, bez jakiegoś tam specjalnego przeglądania, to mi się tak rzuciło w oczy. A jeśli chodzi o wykonanie, no to yy, w sumie w moim egzemplarzu najbardziej przyczepiam się do tej tutaj takiej czarnej, nazwijmy to kropki, która chyba wyszła spod spodu. Chyba pod grillem jest to całe pomalowane na czarno i w ten sposób zrobiona jest głębia, podejrzewam. Więc taka kropeczka i tutaj niedoskonałość w atrapie, takie wyszczerbienie. No i to w zasadzie wszystko. Takie drobnostki małe tylko. Jakbym się miał doszukiwać trzeciej rzeczy, to chyba, chyba ta kreseczka koło, koło światła, taka czarna. Także nie jest źle.
Nie jest źle. W sumie trochę mało powiedziane, jest bardzo dobrze. Żeby każdy model był tak zaprojektowany i tak wykonany z tej serii, to myślę, że nikt by nie narzekał. Chociaż trzeba tu wspomnieć o jednej rzeczy, którą tutaj też widać, czyli różnicę w kolorach. U mnie nie jest to tak bardzo widoczne, ale chyba szczególnie ludzie narzekają na różnicę w kolorze atrapy, że jest jednak wyraźna różnica. Powiem tak, u mnie widzę tą różnicę najbardziej w tej chwili, gdy zaświeciłem to światło akurat. Widzę, że jest różnica, ale wcześniej w świetle słonecznym była ona naprawdę według mnie minimalna. To jest chyba plastik. Nie jestem sto procent pewny, ale chyba tak. I na tym chyba polega problem. Tak jak na przykład było w Syrenie Bosto, tej żółtej z kapu, gdzie przód był w innym odcieniu niż paka. I to też było tak, że w jednych było to widać bardziej, w niektórych mniej. Myślę, że to na tym polega. Jeszcze problem oczywiście był z zderzakiem u niektórych i z felgami. No zaraz zobaczymy, jak to u mnie wygląda. Tak jak mówię, w tym świetle widzę pewne różnice, w świetle dziennym raczej nie. Na pewno nie przeszkadza mi to. Tak jak mówię, dla mnie większym problemem jest ta kropka czarna, której się nie mogłem pozbyć, bo jest dosyć mocno przyklejona. Yy, czyli po prostu jest to farba dosyć twarda i nie idzie jej sobie tak po prostu zetrzeć. I to jest dla mnie największy problem. Także ta reszta akurat w moim egzemplarzu jest ok. No oczywiście warto jeszcze wspomnieć o pomalowanych lusterkach, czyli to, co nie wyszło za bardzo w powiększeniu. Tak żartując oczywiście, w sensie początku tego filmu. Także jeśli u kogoś ta różnica jest bardzo duża, no to rozumiem, że przeszkadza mu to, bo musi mu to po prostu przeszkadzać, ale ja akurat nie narzekam. I zobaczmy sobie atrapę z bliska i okolice. No tutaj na to powiększenie to nawet ta atrapa może jeszcze bardziej widać tą różnicę koloru, ale inaczej widzę ją na przykład patrząc na telefon, a inaczej na samego żuka. Także może zakończmy ten temat. Widzimy tu też te, powiedzmy, niedoróbki, czyli tą plamkę farby, kreskę, uszczerbienie. Także no, myślę, że nie jest źle. Głębia grilla jest fajnie wykonana. Tutaj właśnie pomalowane to jest całość jest pod spodem i na to nałożony sam grill. Na grillu ładnie wykonany napis Żuk. Nad światłami mamy te dwie szpary. To też nam mówi o tym, że jest to nowsza wersja Żuka. Czyli jakby się ktoś chciał przyczepiać i chciałby starszą, w końcu samochody P R L-u, to to też mógłby pewną, mógłby to uznać za pewien minus. No ja tam powiedzmy nie będę z tym przesadzał. Może bym wolał tą starszą wersję, ale myślę, że to już też kwestia indywidualna i tak dalej, więc tutaj nie przyczepiałbym się też do tego.
że mamy akurat taką wersję. No tu jeszcze oczywiście zobaczymy sobie później te różnice delikatne jeszcze mamy też z boku. No może nie takie delikatne, bo na przykład mamy tam migacz. A propos migaczy, no to tutaj oczywiście osobne elementy też w takich zagłębieniach bardzo fajnie wyglądają. Między migaczami też nie zabrakło przetłoczenia. Z detali jeszcze w zderzaku miejsce na korbę, też w takim zagłębieniu. No i pod spodem zamiast tablicy rejestracyjnej tablica z napisem Żuk A zero siedem. No tutaj akurat może ten biały kolor to rzeczywiście tak troszeczkę nie pasuje, ale jest to egzemplarz muzealny, więc wybaczamy. Światła pokażę może z tej perspektywy, bo mówiłem o tych wgłębieniach, ale jak w sumie patrzę tutaj z tej perspektywy właśnie, no to myślę, że przesadziłem. Jest ok. Nie ma się co przyczepiać. Same klosze też fajnie wykonane. W miarę chyba prosto, albo nawet całkiem prosto wklejone. Bez jakichś tam specjalnych nadlewek i tym podobnych. Nie trzeba tu raczej nic szlifować. Prawe też nie różni się od lewego, także jest bardzo dobrze. No i oczywiście tak z ukosa też inaczej prezentuje się całość. Jeszcze miałem nie mówić o atrapie, ale właśnie też ciekawe jest, tak sobie pomyślałem, ewentualne kupowanie tego żuka. Lepiej się zapytać i dostać odpowiedź, bo jak widać można się pomylić, jeśli ktoś ze sprzedających nie zwróci na to uwagi. Może jeszcze na takim zbliżeniu światło i migacz. Spróbujmy przenieść się wyżej. O właśnie, do tego miejsca, bo też jeszcze go nie widziałem w powiększeniu, jak się prezentuje. No ładny koziołek i napisy i ogólnie cały emblemat. No i teraz wyżej, ale żeby się przenieść wyżej, to żuk jest na tyle wysoki, że muszę sobie tutaj coś innego pod ten telefon podstawić. Szyba przednia czysta. Tu też chyba mało osób narzeka na jakieś tam ryski, ślady kleju i tym podobne. No u mnie jedna taka ryska ewentualnie, której mogłoby nie być. Uszczelka fajnie zrobiona. Nie tak jak na przykład w poprzednim moim filmie, gdzie pokazywałem Ikarusa czterysta piętnaście, tam było sporo takich tych braków lakierniczych, nierówności i tak dalej, jeśli chodzi o uszczelki. Tutaj ta uszczelka wygląda bardzo dobrze. No, oczywiście wycieraczki, to jak zawsze podkreślam, wielkość robi tutaj swoje.
Więc wyglądają całkiem fajnie. Jeszcze lusterko wewnętrzne, no też w miarę powiedzmy czysto wykonane. Wydaje się małe, ale to raczej chyba robi wielkość samego pojazdu. I tu jeszcze wspomniany ten narożnik dachu. Rzeczywiście może on jest tutaj za krótki, czyli tak samo góra tej szyby ewentualnie. Całość wykonana fajnie, wszystko dopasowane. No i ten pewien element, o którym mówił jeden z przybyszów, czyli lusterko. Nie jest to problem, bo to już było przesada, bo jakoś szczególnie narzekać, ale aż dziwne nawet, że przy takim wykonaniu lusterko nie jest pomalowane na czarno. No ale to powiedzmy jest mały problem, naprawdę. Drugie i te pokażemy od tej strony. Nie wiem, czy dobrze widać, bo tutaj sobie nie mogę inaczej podjechać. No jest pomalowane na pewno na srebrno, także z tej strony mogłoby, o tak widać, z tej strony mogło być pomalowane na czarno, ale akurat nie jest, idzie przeżyć, szczególnie że inna rzecz, która się zapowiadała na białą, jest zielona, ale do niej sobie przejdziemy za chwilę.
To przejdźmy właśnie od razu może do tego elementu, który nawet na gazetce jest biały. W sumie zapowiedzi to nie mieliśmy, tylko raczej przecieki. Ale jest on na całe szczęście zielony, a nie biały, chociaż jakby był biały, też musielibyśmy taki przyjąć i niezbyt narzekać na to. No i przede wszystkim nowszy Żuk to także właśnie nowsza felga, nie ma kapsla. Czy to dobrze, czy to źle? To tak jak mówiłem, każdy sobie już musi ustalić sam, zawsze. Na pewno się może podobać. Wykonane w szczegółach, te śruby i tak dalej. Czy kapsel by wyglądał lepiej? Niekoniecznie. A może sobie pojedźmy już tak tym dołem. Fajnie tu zrobiony ten korek w tym otworze. Nie, nikt tu nie poszedł na łatwiznę. Ładnie też wykonane, położone te listwy na dole. No, jakieś tam delikatne niedomalowania można zobaczyć.
I przejdźmy wyżej. Może złą kolejność zrobiłem, bo znowu będę musiał piramidę budować, no ale już trudno. Migacz tu występujący, czyli kolejny atrybut nowszego żuka. No, osobny element, więc nie narzekam. Czy jest odrobinę za duży? Może trochę. Obok zawias zaznaczony. No i może tak po kolei klamka. Jedna z tych fajnych rzeczy na tym modelu. Już nie będę tam się zagłębiał, czy tutaj jest wszystko ok, jeśli chodzi o jej grubość, długość i tak dalej. Podoba mi się, fajnie jest to zrobione. U góry łezka kluczyka. To samo tutaj na drzwiach. No i teraz spróbujmy przejść do tej góry. Tak dokładnie góry boku. Najpierw ta zaślepka szyby wytłoczeniami takimi oto i szyby z uszczelkami. Z tyłu ta uszczelka gruba, a tutaj w tej szybie cieńsza i ze srebrną listwą, czyli tak jak to powinno wyglądać. Fajnie zrobione te szybki przesuwne razem z tym uchwytem. Oczywiście zawias. No i szyba tutaj z przodu, boku, tak samo jak tamta, czyli wcześniejsza. Jest uszczelka, jest srebrna listwa, podział tych szyb i, ta, i ten uchwyt do przesuwania. I może ta strona od góry, tak żeby wykorzystać, że piramida zbudowana. No tutaj w szybie kierowcy tak samo jak z drugiej strony, a tutaj te dwie szyby, różnica taka, że mamy uszczelki w ten sam sposób zrobione, czyli bez srebrnych listew, czyli w porządku, tak jak ma być. No i tutaj tył, właśnie, że mi to za daleko wjeżdża, tak samo zrobiony, także tutaj już zaślepka, nie będę dalej wyjeżdżał, bo żuk mi chce zjechać z blatu. I dół boku z tej strony tak ogólnie. Jedna listwa pod drzwiami, no bo jedne drzwi, dlatego też różnica w tych uszczelkach pokazanych wyżej. No i tutaj rura wydechowa. Zastanawiam się, czy ona w ten sposób powinna być w dół skierowana, Jakoś tak nie kojarzę. Wiem, że coś kiedyś tak kopciło prosto na ten, ale czy to był żuk? I tak ogólnie trzeba też oczywiście zwrócić na wykonanie ryfli, bo jest to fajnie zrobione. No przy okazji na przykład czystość szyb. Zawsze coś tam się odbija, no w sumie coś. Zawsze raczej jest tego dużo. Tu widać, że one są dosyć czyste. Jestem ciekawy, czy to przypadek, czy akurat w tym modelu wszyscy tak mamy. Przy okazji znalazłem sobie mały paprok zamalowany, żeby nie było, że jeszcze czegoś nie ma, ale malutki. Przeżyje. I jeszcze zwrócę uwagę też na szpary. Tutaj głównie w drzwiach. Może nie są idealne, ale myślę, że można je określić jako w porządku. Źle nie wyglądają. Jeszcze z takiego małego braku, to tutaj przy klamce w naszym dużym żuku nie mamy tego zabezpieczenia, które w żuku na przykład z kapu jest zaznaczone takim czarnym owalem, nazwijmy to. To jeszcze taka drobnostka. Jeśli chodzi o tył, to powiem Wam, że nie wiem, czy mogę powiedzieć, że zrobił na mnie największe wrażenie, ale na pewno takie pierwsze. No i na pewno też duże. Jak już kiedyś mówiłem, staram się tak za bardzo zdjęć nie oglądać przed tym, jak model kupię. No ale tutaj do końca nie było to możliwe. Trochę spojrzałem na zdjęcia i właśnie pierwsze, które widziałem, było zdjęcie tyłu. I parę rzeczy mi się tu naprawdę spodobało. Może najpierw zacznijmy od tego, na co właśnie pierwsze zwróciłem uwagę, czyli przenieśmy się do góry tyłu. A to wrażenie zrobiły na mnie zawiasy, zamknięcia i klamka. Nikt tu nie poszedł na żadne uproszczenia, bo można to było zrobić jako wypukły, pomalowany element, ale nic takiego tu nie występuje. Fajnie to wygląda. Właśnie to jakoś tak pierwsze, co mnie tak uderzyło, że jak ten model jest fajnie wykonany. Jeszcze szyba i uszczelka, wszystko fajnie. Mówiłem troszeczkę o tym, że o tej czystości, więc tutaj akurat troszeczkę rzeczy widać. Wygląda to na paprochy, niestety w środku, ale to już taka drobna rzecz i do wyczyszczenia po dostaniu się do środka.
I dół tyłu, który robi nie mniejsze wrażenie. Jeszcze wracając tak do góry trochę, czyli uszczelka u góry i na dole. Fajnie równo położona też tutaj. No i oczywiście światła. Osobne elementy o odpowiednim kolorze. Bardzo fajnie to wygląda. Tutaj ten odblask też jest chyba osobnym elementem, jeśli dobrze widzę. Pomalowany bardzo, bardzo fajnie, bardzo równo. Poniżej zderzak. Z jednej i z drugiej strony oczywiście. A obok niego z prawej strony pod klapą też światło jako plastikowy element osobny ze szczegółami. I poniżej niego jeszcze też, tu już malowane na czerwono, ale też fajnie wyglądające. No naprawdę ciężko się tutaj do czegoś przyczepić. Jeśli bym się chciał do czegoś przyczepić, to znowu ewentualnie do tych kolorów, czyli widzimy tutaj te elementy dodane, te zamknięcia u góry i na dole nad tablicą. Widać, że te dokładane elementy są troszeczkę innego koloru, ale to bym uznał za, za drobiazg, przynajmniej tak jak ja to widzę na żywo. Może tutaj ten zielony nad tablicą właśnie troszeczkę bardziej nawet się odróżnia, ale no, na to już na pewno nie będę narzekał. I góra, mam nadzieję, że uda mi się tu pokazać. Czy się zmieści? Tak, powiedzmy, że się mieści. Fajne przetłoczenia. No i dół. A tu się naprawdę dzieje. Nie tylko w porównaniu z poprzednio pokazywanym na moim kanale Ikarusem czterysta piętnaście. Jest i koło zapasowe. No, tu też się postarano. Chlapacze też, o których nie wspominałem. Zostawiając sobie je właśnie na koniec. Są cztery.
Szyby dosyć duże, ale wnętrze czarne, więc zobaczymy, jak się nam tutaj łaskawie pokaże.
Kiedyś już mówiłem, że to nie są moje ulubione miejsca do nagrywania. Tu nam jeszcze lusterko przeszkadza. Odbija się. Myślę, że to, co trzeba, widać. I tak jeszcze z tej strony. I tak jeszcze przez tylną szybę. Nie widać idealnie, ale tu jeszcze ciekawostka w postaci klamki wewnętrznej. I to tyle, jeśli chodzi o prezentację tego żuka. Nie ma co robić tutaj jakiegoś wielkiego podsumowania, bo za podsumowanie wystarczy powiedzieć, że model jest pod względem projektu i wykonania prawie idealny, no i obowiązkowy w kolekcji. Szkoda tylko, że tak mała jest jego dostępność. I tutaj na koniec jeszcze raz tak podkreślę, jakby ktoś jeszcze po prostu był przed kupowaniem tego modelu, to zwróćcie uwagę, zapytajcie się sprzedawcy właśnie o te różnice w kolorze, bo naprawdę tutaj dopiero nagrywając film i patrząc w ekran telefonu widzę tą różnicę tak wyraźną. Wcześniej nie widziałem. Najbardziej jest widoczna właśnie na telefonie, na drugim miejscu sztuczne światło, ale patrzę na niego teraz i to jest naprawdę nieduża różnica. No a w świetle dziennym stwierdziłem, że ta różnica jest tak niewielka, że po prostu można ją uznać za nic nieznaczącą. To tyle. Dzięki za oglądanie, subskrypcję i takie tam. Zostawiam Was jeszcze z gazetką. Cześć, do następnego.